Hej, z tej strony Rado i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować absolutne wydanie absolutnego klasyka nad klasykami komiksów z Mrocznym Rycerzem, czyli Batman Year One. Większość z was zapewne kojarzy tę opowieść, ale z kronikarskiego obowiązku należałoby wspomnieć, że dzieło to pierwotnie ukazało się na łamach miesięcznika Batman w numerach czterysta cztery czterysta siedem z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Autorami są oczywiście Frank Miller, scenariusz, David Mazzucchelli, rysunki
Now, a lot of people say Mazzucchelli, that's acceptable. A lot of people say Mazzucchelli, that is not acceptable.
oraz Richmond Lewis, kolory. W Polsce rok pierwszy ukazał się dwukrotnie nakładem wydawnictwa Egmont, raz w miękkiej okładce, a później na twardo już w ramach D C Deluxe. Nie będę poruszał treści samego Absoluta, a skupię się tylko na omówieniu tego okazałego wydania, na które pokusiło się D C Comics z okazji trzydziestolecia komiksu. Inaczej niż w przypadku Absolute Killing Joke, gdzie mieliśmy dwie wersje kolorystyczne w jednym albumie, tutaj dostajemy dwa tomy, plus w każdym różne dodatki. Tom pierwszy zawiera poprawione kolory Richmond Lewis przy okazji opublikowania roku pierwszego pierwszy <laughs> raz w albumie zbiorczym. Wersja ta na dobrej jakości papierze offsetowym jest moim zdaniem najlepsza ze wszystkich możliwych wydań tej opowieści. Do tego format Absolute sprawia, iż komiks niemal idealny stał się jeszcze lepszy. Wiem już, że jeśli najdzie mi ochota na ponowne przeczytanie roku pierwszego, z półki będę sięgał właśnie po ten konkretny tom. Jeśli chodzi o dodatki, to dostajemy posłowie rysownika w formie komiksowej, różne szkice i projekty postaci, biografię Jima Gordona, koncepty okładek i tak dalej. Jednym słowem jest co czytać i oglądać. Tom drugi zawiera natomiast skany z oryginalnych wydań zeszytowych, na których pierwotnie ukazała się ta historia. Można powiedzieć, że symuluje odczucia towarzyszące tym, którzy czytali rok pierwszy pod koniec lat osiemdziesiątych. Odpowiednio wyblakłe kolory i ograniczona paleta barw, nieco gorszy papier, nazywany tutaj newsprint paper, to wszystko moim zdaniem oddaje bardzo dobrze klimat tamtych czasów, a możliwość przeczytania komiksu w takiej właśnie formie jest świetnym pomysłem i łakomym kąskiem dla kolekcjonerów. Bez wątpienia wygląda to gorzej niż w tomie pierwszym, ale przecież chyba właśnie o to chodzi. To, co mnie zaskoczyło, to zachowanie kolumny z listami od czytelników. Kolejny dobry pomysł wydania absolutnego. Przeczytałem oczywiście każdy z nich i miałem ogromną frajdę z tego, iż D C pozwoliło mi zobaczyć pierwsze reakcje czytelników na dzieło Millera i Mazzucchelliego. Zdecydowana większość listów jest pozytywna, ale trafiają się także i negatywne i te są chyba nawet bardziej ciekawsze, patrząc z perspektywy, jakim klasykiem stał się lata później Year One. Krytykowane jest grzebanie w genezie Batmana, błędy w scenariuszu, czy oczywiście oprawa graficzna.
Nie wszyscy muszą lubić ten komiks, ale niektórzy krytycy zagłębiają się aż za bardzo w meandry scenariusza, zwracając na przykład uwagę na odmienne objawy wścieklizny po ugryzieniu nietoperza. Generalnie rubryczka listów jest bardzo interesująca, a niektórymi autorami byli uznani już twórcy komiksowi lub tacy, którzy dopiero mieli się nimi stać. Przykładem może to być krótki list Alexa Totha lub Waltera Flanagana, późniejszego współpracownika Kevina Smitha przy serii z Batmanem, czy chociażby młodego wtedy, jak się domyślam, Leonarda Kirka, ilustratora przykładowo serii All New Wolverine. Dostajemy pełen scenariusz wszystkich czterech zeszytów wraz z przykładowymi layoutami plansz, gdzieniegdzie widać jakieś ręczne poprawki bądź wskazówki, zakreślenia lub skreślenia. Kolejna świetna rzecz dla kolekcjonerów. Jeśli chodzi o różnice obu wersji kolorystycznych, to zostawię Was na chwilę samych z porównaniem kilku przykładowych stron. I to tyle. Jak dla mnie obok absolutnego zabójczego żartu rok pierwszy to kolejny rewelacyjny album. Podzielenie całości na osobne tomy to bardzo dobre posunięcie. Nie tylko dostaliśmy dwa warianty okładki, ale także wygodniejszy w lekturze komiks ze względu na objętość. Cena okładkowa albumu wynosi sto dwadzieścia pięć dolarów. Dzięki za uwagę.
It's very easy to say if you understand the rules of Italian. All of you know how to say pizza, so you should know how that part is said. And if you know how to say zucchini, you shouldn't have any trouble with this part right here. So the proper Italian pronunciation is Mazzucchelli.